Zadra czy Hyperion? Która atrakcja jest lepsza? Zadra. Szybkość sto dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę, wysoka na sześćdziesiąt trzy i osiem metrów, przy przeciążeniach cztery G oraz posiada trzy inwersje, a spadek jest pod kątem aż dziewięćdziesiąt stopni. Moje zdanie jest takie, że Zadra jest mega wyjątkową atrakcją. Osiąga niesamowite wyniki i dodaje mega wrażeń. Aczkolwiek osobiście odczuwam, że to właśnie Hyperion jest tą atrakcją najbardziej ekstremalną.
To się nie ruszaj, bo musi być aerodynamika. Ruszaj się. No, ruszaj. No, na pewno, nie? No. Dobra, ee, trochę się dygam, nie? Stary, jak tam po olimpiadzie?
Zatrzymaj wagon, odepnij zabezpieczenia od siebie i rozepnij pas. After the train stops, please pull the safety lock bar away and fasten your seatbelt. Proszę usiąść i zapiąć tylko pasy. Zabezpieczenie są obsługa. Please sit down and fasten your seatbelt only. Our staff will fasten the security lock bars.
Ręce do góry. Trzy.
Dwie minuty około.
Właśnie widać.
Hyperion, szybkość sto czterdzieści dwa kilometry na godzinę, wysoki na siedemdziesiąt siedem metrów, przy przeciążeniach cztery i osiem G, spadek pod kątem aż osiemdziesięciu pięciu stopni, let's go! No i tak jak mówiłem wcześniej, moim zdaniem Hyperion dodaje tych największych wrażeń. Możliwe, że dzieje się tak dzięki imponującej wysokości, a także ultra szybkości. Ale pamiętajcie, to tylko moje zdanie.
To chyba najlepiej, nie?
O.
A gdzie robi zdjęcia?
Na wyjeździe z tunelu. Czyli zaraz jak się w dół zjeżdża, zjeżdża przez tunel i robi zdjęcia.
To trzeba będzie zapozować. Spróbować. Tam był jakiś tunel? Pamiętaj o pozie. O, to. O ile będziemy w stanie ten, tak. Ja my chcemy przypinkę zrobić.
O kurde.
Ej, z przodu dojebanie było, nie?
No, lepiej, nie?
Dużo lepiej.
Idziemy czas z przodu. Ej, a spróbuj sobie rękę podnieść, jak to jest do góry, tak, jak ten spadł w dół i tak do góry ten, nie?
A ciekawe, czy na to zdjęcie wyszło, musimy zobaczyć. To zadzwonimy do Bartiego, że jeszcze raz zjeżdżamy.
No.
A jeszcze
Proszę odepnij teraz pas. Please now unfasten.